Konsekwencje odrzucenia dzieła osądzania. Niektórzy księża mówią: my, którzy wierzymy w Pana, jesteśmy już zbawieni przez wiarę. Drogocenna krew Pana Jezusa oczyściła nasze grzechy. O ile czytamy Biblię, modlimy się i uczestniczymy w zgromadzeniach, możemy wejść do Królestwa Niebieskiego. Nie potrzebujemy kolejnego etapu dzieła osądzania od Pana. Biblia wystarczy. Nie potrzebujemy, aby Bóg wyrażał nowe słowa w dniach ostatecznych, aby nas oczyścić. Ale czy to stwierdzenie jest zgodne z rzeczywistością? Czy Pan Jezus kiedykolwiek powiedział, że zbawienie przez wiarę wystarczy, aby wejść do Królestwa? Biblia jasno prorokuje: nadszedł bowiem czas, aby sąd rozpoczął się od domu Bożego. Chociaż wiedzą, że Biblia prorokuje to dzieło, niektórzy księża wciąż mu zaprzeczają. Czy naprawdę wierzą w Biblię? Wykonywanie przez Boga dzieła osądzania w dniach ostatecznych opiera się na proroctwie biblijnym. Gdyby rozumieli Pismo Święte, powinni rozumieć znaczenie tego proroctwa. Dlatego w naszej wierze nie wolno nam ślepo podążać za ludzkimi naukami, lecz musimy polegać na słowach Pana Jezusa. Jeśli to, co ktoś mówi, nie jest zgodne ze słowami Pana, nie wolno nam słuchać. Tych, którzy ignorują słowa Boże i ślepo podążają za innymi, wierząc, że mogą wejść do nieba bez przyjęcia Bożego dzieła osądzania, czeka tylko kataklizm i wieczne zniszczenie. Dzieło osądzania jest najistotniejszym etapem w dziele zbawienia ludzkości przez Boga. Tylko przez jego przyjęcie można stać się zwycięzcą przed kataklizmami i mieć udział w Królestwie Niebieskim. Tylko przez doświadczenie osądzania i karcenia słowami Bożymi ludzie mogą poznać swoją własną naturoistotę i szatańskie usposobienie, zobaczyć sprawiedliwe i święte usposobienie Boga. Stopniowo zrozumieć i zdobyć prawdę oraz oczyścić swoje szatańskie usposobienie. To jest jedyna droga do zbawienia i Królestwa Niebieskiego. Jeśli ludzie odrzucą Boże dzieło osądzania w dniach ostatecznych, nigdy nie zdobędą prawdy, nigdy nie uwolnią się z niewoli grzechu i nigdy nie będą uprawnieni, by wejść do Królestwa Bożego. Bez względu na to, ile pracy wykonali, ile wycierpieli lub jaką cenę zapłacili, nie zdobędą aprobaty Pana.
Ludzie wybierają własną drogę w swojej wierze. Bóg nikogo nie zmusza. Ale musimy to zrozumieć. Kiedy Bóg staje się ciałem i przychodzi na ziemię, aby wyrazić prawdę, by osądzać i oczyszczać ludzi, jeśli ludzie tego nie przyjmą, będzie za późno, gdy zobaczą Pana stępującego na obłoku. Do tego czasu dzieło osądzania się zakończy, a Bóg będzie nagradzał dobrych i karał niegodziwych. W tym czasie nawet jeśli ludzie będą przepełnieni żalem, Bóg nie powtórzy dla nich tego dzieła. W dniach ostatecznych, jeśli ludzie przegapią osądzanie przez słowa dokonane przez Boga w ciele, przegapią je na zawsze. Usposobienie Boga jest bezlitosne wobec każdego, kto nie nadąża za Jego dziełem. Na koniec przeczytajmy razem jeszcze jeden fragment słów. Dzieło sądu jest osobistą pracą Boga, więc musi w naturalny sposób być wykonane przez samego Boga. Nie może być wykonane przez człowieka działającego w jego zastępstwie. Skoro sąd to używanie prawdy do podbicia rodzaju ludzkiego, to nie można zakwestionować tego, że Bóg nadal ukaże się jako wcielony obraz, aby wykonywać to dzieło wśród ludzi. To znaczy, że Chrystus dni ostatecznych użyje prawdy, by uczyć ludzi na całym świecie i zapoznać ich z wszelkimi prawdami. To jest Boże dzieło sądu. Wielu ludzi drugie wcielenie Boga wprawia w zakłopotanie, bo trudno im jest uwierzyć, że Bóg stanie się ciałem, by wykonywać dzieło sądu. Niemniej muszę Ci powiedzieć, że Boże dzieło często wielce przewyższa ludzkie oczekiwania i umysłom ludzi trudno to zaakceptować. Ludzie bowiem są jedynie robakami na ziemi, podczas gdy Bóg jest najwyższym, który wypełnia cały wszechświat. Umysł człowieka jest jak studnia ze stęchłą wodą, w której lęgną się jedynie robaki. Podczas gdy każdy etap dzieła kierowanego przez myśli Boże jest ekstraktem Bożej mądrości. Ludzie ciągle próbują walczyć z Bogiem, na co ja odpowiadam, że wiadomo, kto ostatecznie przegra. Napominam was wszystkich, abyście nie uważali siebie samych za cenniejszych od złota. Jeśli inni mogą przyjąć sąd Boży, to dlaczego ty nie możesz? Jak daleko wyżej od innych stoisz? Skoro inni potrafią skłonić swoje głowy przed prawdą, to czemu ty nie potrafisz?
Boże dzieło ma rozpęd, który jest nie do zatrzymania. On nie powtórzy dzieła sądu ponownie tylko z powodu wkładu, jaki wniosłeś. A ciebie opanuje bezgraniczny żal, że pozwoliłeś umknąć tak dobrej okazji. Jeśli nie wierzysz moim słowom, to po prostu czekaj na ten wielki biały tron w niebie, aby wydał sąd nad tobą. Musisz wiedzieć, że wszyscy Izraelici odrzucili Jezusa i wyparli się Go. A mimo to pozostające faktem odkupienie ludzkości przez Jezusa objęło cały wszechświat i każdy zakątek ziemi. Czy nie jest to fakt, który Bóg zrealizował dawno temu? Jeśli ciągle czekasz na Jezusa, by wziął cię do nieba, to mówię ci, że jesteś zatwardziały jak głaz. Jezus nie przyjmie fałszywego wierzącego, takiego jak ty, niewiernego prawdzie i szukającego tylko błogosławieństw. Przeciwnie, nie okaże żadnej litości i wrzuci cię do jeziora ognia, byś płonął przez dziesiątki tysięcy lat.